Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od spadku wartości pary euro-USD. Obecnie jest ona wyceniana na 1,3611. Powyższa sytuacja to pochodna wczorajszej decyzji Fed, który zdecydował się na kolejne cięcie programu QE3. A przypomnijmy, że w grudniu Fed podjął decyzję o ograniczeniu programu luzowania ilościowego o 10 miliardów USD. W tym miesiącu postąpił podobnie. Teraz wartość kupowanych miesięcznie obligacji przez amerykański bank centralny będzie wynosiła 65 miliardów. Warto dodać, że stopy procentowe pozostały na niezmienionym poziomie i utrzymano je w przedziale 0,0025% dla wahań stopy funduszy federalnych. Podczas dzisiejszego dnia mamy kilka istotnych figur makroekonomicznych. Poznamy m.in. odczyt o inflacji konsumenckiej z Niemiec. Z kolei z USA poznamy produkt krajowy brutto za czwarty kwartał, indeks podpisanych umów kupna domów oraz jak co czwartek liczbę nowych wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. W ślad za spadkami na głównej parze walutowej oraz zawirowaniach na rynku walut rynków wschodzących, na wartości traci złoty. Obecnie para USD-PLN jest wyceniana jest na 3,10,7, zaś euro-PLN na 4,23,1. Warto dodać, że dolar jest już najdroższy od listopada ubiegłego roku. Dziś mamy również jedną ważną figurę makroekonomiczną z naszego kraju. Będzie to PKB, szacunek wstępny za 2013 rok. Będzie to jednak, pomimo tego, że to jest to ważna figura, będzie ono miało ograniczone znaczenie, a złoty raczej pozostanie pod wpływem czynników zewnętrznych. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.